E, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mm, Co? W tym odcinku zasuwamy przez most. Dowiedziałem się już, jak to zrobić, żeby przez niego przejść. Także ja tam zasuwam, widzimy się na miejscu. Dobra, jesteśmy tutaj, na rozdrożu, idziemy w tą stronę. Także jeszcze kawał-, kawałeczek. No i pamiętacie, tutaj były kamienie porozrzucane, co nie? No i okazuje się, że one były po to, żeby rzucić w tą dźwignię. Ale przeczytałem również, że da się z łuku tą dźwignię przesunąć i cyk. Most otwarty. No, nie wpadłbym na to sam, dlatego sięgnąłem porad, <laughs> czyli internetu. Także wbijamy na ostatnią stację. Zobaczymy, czego się dowiemy. To będzie trzecia. O Jezu! No i spadłem. Jestem za bardzo podekscytowany <laughs> i nie uważam na nic. Dobra, powoli tutaj, cyk. Dobra. Dobra, jesteśmy. Stacja numer cztery. Piętrowa. I mamy projekt przewód paliwowy. Jak i również notatkę. Która co nam powie? Aha, da nam całą resztę, mapę po prostu da nam. A czemu tu jest y, czaszka? Chwila, to jest szóstka, czwórka, dwójka. A, to jest ten chyba niedźwiedź. Tak mi się wydaje. Ten duży z poprzedniego odcinka. Mamy trzeci przełącznik. I mamy też numer sześć jeden zero siedem. Czy nam się to zapisało? Tak. Caravan to Town. Czyli następna przygoda będzie w mieście Karawan.
Uh, the kids are fighting. Oh, Astrid would have known how to make them stop. I, I found her wrench out by the clearing. I've been calling out on the radio. Please, I just want to talk, sis. Miranda is screaming outside. I hope her and Henry make up soon.
Ehm, okej. Mamy tutaj młotek Brunos. Brakuje nam tylko jeszcze chyba żarówki tam do tego manekina, co tam stał. Hmm, nic tu nie ma ciekawego więcej chyba. No tak patrzę, to nic nie widzę. Bez sensu. Co, w sensie, że serwerownia i tyle?
Okej. Dobra. W sumie tak na dobrą sprawę to możemy już stąd wypływać, nie? No ale bardzo mnie ciekawi, co się stanie, jak tam pójdę z tą piłą, z tym młotkiem. Co ja będę mógł stworzyć. Także chyba tam pójdziemy. Dziwi mnie tylko, że tu nic nie ma więcej oprócz tej stacji. Hmm. Rozejrzyjmy się dookoła, może coś jest. No bo nie chce mi się wierzyć, że tylko to tutaj jest. Dobra, to pień z grzybem. <laughs> A, plaster miodu! Mamy plaster miodu. To może to nie jest grzyb, tylko plaster. No pewnie, że tak. No i to mi się podoba. Bierzemy wszystkie oczywiście. Nie wiadomo, kiedy się przyda. E, chyba więcej nie widzę. Nie, tam jest most. Dobra, pójdziemy jeszcze tutaj dookoła tej skały. Hmm. Czyli nic, dobra. Ehm, to teraz idziemy gdzie? Z powrotem do stacji numer sześć, tak? Przez tą trującą wodę. To jest chyba w tą stronę blisko, nie? E, przewód paliwowy. Przydaje się do transportu biopaliwa, no tak. Się napiję. No tak, jeszcze nie bardzo bym chciał stąd wyjeżdżać, w sensie wypływać, bo tu są jeszcze te e, pszczoły, nie? Które można złapać. Tak, siatka. Z czego to się robi? Maź, lina i deska, no właśnie. Także z tym sobie jeszcze poćwiczę, żeby złapać te pszczołki.
A my się zbliżamy do tej... Wait, to nie jest ta stacja. Kurde, dobra, to zrobię cięcie i widzimy się zaraz. Dobra. Jesteśmy przy tej wodzie. Hops. Hops. I jesteśmy, dobra. I to będzie w tym Ranger, Ranger Station. Po drodze miałem bitwę z niedźwiedziem, ale to takie. Już wszyscy widzieli. Dobra, mamy tutaj... Kurde, no czemu tego nie widzę napisu? Oh, come on! Mamy piłę. Mamy młot. A jeszcze... I mamy klucz. I mamy notatkę. Jak i również achieve, achievement. Ale nadal nie mam żarówki. Dobra. Wesołych świąt z nicości. Bliźniaki Korea. I tyle? To była ta ostatnia wiadomość? No okej. O, if you lived here, your house is gone. Okej. <laughs> No brakuje nam tej żarówki, no. Ach, nie lubię czegoś takiego. Dobra, zapauzuję, sprawdzę, gdzie tą żarówkę można znaleźć. Dobra, tą żarówkę można znaleźć yy, obok mamy niedźwiedzia, tego dużego niedźwiadka. Tam stoi podobny manekin, jak ten tutaj. I z niego można żarówkę wytachać i przynieść ją tutaj. Hmm, czy mi się chce to robić? Szczerze nie wiem. <laughs> hmm, zobaczę. Dobra, przeczytałem, że to jest tylko do osiągnięcia, więc nic tam to ciekawego nie da. Mm, no to mamy w sumie w głównej mierze całą wyspę zbadaną, nie? Trzy stacje, dowiedzieliśmy się, gdzie mamy jechać dalej, czyli na Caravan Town. Płynąć znaczy się. E, przepisy jakieś zdobyliśmy. Także, no cóż. Nie wiem, chyba będziemy wypływać. Myślałem, że coś więcej tutaj będzie, no ale...
I tak jest spoko, ok? <laughs> Podobało mi się to. Um, tak. Dobra, wracam na tratwę. O, w mordę. No gi- Dobra, udało się. No już te niedźwiadki nie są takie groźne. E, główka mi niepotrzebna. Mamy na sobie. A, właśnie, nie pokazałem wam czegoś. Tadam! Można zmienić jednak kamerę, perspektywę. To jest pod przecin- przecinkiem u mnie na klawiaturze. Także tak wygląda niedźwiedzia maska. <laughs> Ok. To widzimy się za sekundkę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ło, jeden strzał wystarczył, żeby go przegonić. Nice. Eee, no i cóż. Sprawdźmy ostateczny raz. Tak, wszystkie notatki mamy, wszystko rozwiązane. Mamy też mapę tego. Jedynie ten achievement za tą żarówkę można dostać, ale to naprawdę nie interesuje mnie to. <laughs> Nie robię tej gry na sto procent, także ruszamy na Caravan Town. Wpisujemy cyferki, zobaczymy, gdzie to jest. Ops. O kurna. No, nieciekawie. Zjadłem surowe mięso i woda mi znikła. A! Kurde, no, nie mam niczego tu na szybko, żeby opędzlować. Tego nie można zjeść. Kurna. Zanim to się zrobi, to ja umrę. Come on. Kurna. No dawaj tą wodę.
Czemu to tak długo trwa? Czy ja nalałem tu coś wody w ogóle? Dobra, jest. Uff, żyjemy. Ach, stres trochę mnie złapał. Dobra, włączmy i tak. Eee, sześć jeden zero siedem. sześć jeden zero siedem. Mamy to. I gdzie to jest? tysiąc osiemset metrów w tamtą stronę. Hmm. No to co? No to wypływamy. Podnosimy kotwicę. Co tu się dzieje? Prądy mnie jakoś dziwnie ciągną. Czy kot... A, bo to jest skręcone. A dobra, to się wyprostujemy na prosto do tamtego miejsca. Można to nawet przyspieszyć lekko. Dobra. Włącz silnik. Włącz silnik i do przodu. Troszkę w tą. Wyrównamy. Zobaczmy, gdzie to jest dokładnie. O, prosto, dobra. O. Dobra, mamy to? Tak jest, dobra. Także z powrotem na morze. Pa, pa! Wyspo. Mam nadzieję, że jakieś wysepki po drodze będą. Może do którejś z zielonych podpłynę. Bo przydałoby się wełnę załatwić, nie? Ehm, baterię można schować. I tak. Możemy się nauczyć przewodu paliwowego. Widzę, bardzo łatwo to się robi. I mamy również plaster miodu. Co możemy zrobić? Miód. Eee, stworzenia biopaliwa, no tak. Szkło plus plaster miodu. Kurna! Zapomniałem o ulu. Nie złapię teraz pszczółek. Ajajaj. Dobra, trudno. Może gdzieś jeszcze będą pszczółki, nie? Mówi się trudno.
Masz, kurde, w łeb. <laughs> Posiekam cię na sushi. Okej. piętnaście minut plus tamte nagranie. Myślę, że zakończymy sobie tu odcinek. Taki dodatkowy będzie, myślę, że w tym samym dniu wypuszczę. O. <laughs> Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym.